W dzisiejszym filmie odwiedzimy nowy sklep Belli. Zobaczymy, jakie epickie rzeczy uda nam się kupić i czy nie zostaniemy oszukani. Trzymajcie kciuki, żebym nie stracił wszystkich diamentów. A jeżeli film wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Wpadajcie też na vitoshop kropka p l po epicką, fabularną kolorowankę. Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. I zobaczcie, słuchajcie, co się wydarzyło. Patrzcie, ile ja mam diamentów, słuchajcie, tutaj w skrzyneczce. Nie powiem wam, skąd je mam, ale słuchajcie, udało mi się je zdobyć i mam ich bardzo, bardzo dużo, słuchajcie. Wezmę sobie jeden staczek w razie W, tak żebym miał. E, i idę, słuchajcie, do Belli, pochwalić się Belli, że mam tyle diamentów, słuchajcie. Ona po prostu w to nie uwierzy, jak jej e, o tym powiem i jak jej to pokażę. O, mój samochód. E, dobra, słuchajcie, idziemy tutaj. Ej, co to się wydarzyło? Sklepu Belli? Co to jest w ogóle? Ej, Bella! Halo, halo, cześć.
No, siemanko.
Co tutaj się wydarzyło? Co to jest w ogóle?
Co? Sklep mam swój.
Co ty sklep założyłaś sobie przed domem?
Tak, a co?
I co ty tu sprzedajesz niby? Ty nawet kasy masz jaką fajną, jocie.
Przeróżne rzeczy. Ale nie wchodź mi tu na ladę, co?
Ej, powiedz, co tam masz ciekawego? Powiedz, please.
A masz pieniądze, bo jak nie, to ci nie będę mówić.
No, mam diamentów trochę. Zobacz.
Yy, no to ci powiem.
<laughs> Ej, ty, ale ja nie wiedziałem, że ty sklep sobie założyłaś tu taki fajny, naprawdę fajnie wygląda.
Mały, ale mam w planie go rozbudować.
No, taki mały, ale powiem ci, że fajny. Mi się podoba właśnie taki sklepik. Spoczko wygląda.
No, a co byś chciał kupić?
No nie wiem, pokaż co masz tam, bo ja nie wiem co ty tam masz, słuchaj. W tym sklepie, co ty tu sprze- O, T N T od razu?
Mam T N T. O, mam pozwolenie.
Nie, nie, nie chcę na... nie chcę, <laughs> tak masz pozwolenie? Dobra, nie chcę na razie T N T, coś innego może. Po, pokaż co jeszcze tam masz.
No to mamy Bubblegum Machine.
A co to jest? Pokaż.
No takie coś, zobacz.
Jak to wygląda? Pokaż.
Tadam.
<gasps> To jest takie z gumami do żucia?
Tak.
Wow, ile za to chcesz?
Przeróżne tu smaki są. No za to, to ja bym chciała, już ci powiem.
Musisz podliczyć.
Czekaj, ja tak sobie porównam, co ja tu mam.
<laughs>
Okej. I to za to ja chcę sześćdziesiąt diamentów.
Ile?
Tak.
sześćdziesiąt diamentów zwariowałaś?
No bo to jest, y, Vito, dostawa, tam są naprawdę nowości i bardzo dobre smaki.
No dobra, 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 skusiłaś mnie. Eee, to dam ci sześćdziesiąt cztery, wydaj mi cztery diamenty.
Oż ty, <laughs> myślałam, myślałam, że dasz mi, y, wiesz.
<laughs> Wydaj cztery. Nie, nie, nie. Żaden napiwek, żaden napiwek, wydaj cztery.
Dobra. Masz.
Raz, dwa, trzy.
Jak liczy.
Je jeszcze. O, dobra, mam cztery.
Już.
No i dawaj ten, ba ten bubblegum teraz mi.
Oj. Trzymaj.
Policzyłaś tam na kasie wszystko? Zgadza się?
Tak, już jest.
Dobra.
Ale paragonu nie dostaniesz, bo papier się skończył.
Zobaczmy, co to jest. Wow! Jakie epickie, ale dlaczego to takie małe? Ja myślę, że to będzie większe. Ej, to nie działa, tu gumy w ogóle nie wylatują z tego, o co chodzi?
No pewnie, jeszcze większe.
Reklamacja. Składam reklamację na...
Nie, nie przyjmuję reklamacji.
No jak to? To ty mnie oszukałaś za sześćdziesiąt diamentów, jak ja gumy nie mogę stąd wziąć.
Odszedłeś już od kasy, więc nie przyjmuję reklamacji.
Ej, o co tu chodzi? Jak ja paragonu nie dostałem, halo.
No mówiłam, bo nie ma papieru już.
Aha, <laughs> nie, to spoko. To bardzo fajnie.
Nie, a nie umiesz się obsługiwać.
Dobra, co jeszcze masz tam? Pokaż, co masz jeszcze.
No to mam na przykład y, grill, bo wiesz.
Bo mi zostały cztery diamenty. To coś... O, na majówkę, elegancko. To daj mi tego grilla.
Majówka, elegancko.
Yy, za cztery diamenty mogę go kupić.
Chyba jesteś śmieszny.
<laughs> A ile kosztuje?
Chyba cztery razy pięćdziesiąt.
No co? Ile chcesz za niego diamentów?
Nie, ja chcę sto.
Nie no, zwariowałaś chyba. sto diamentów za pokaż, jak ten grill wygląda.
Dobra, osiemdziesiąt dwa. osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt dwa diamenty? Jaki to jest grill?
Tak.
Taki duży czy mały jakiś?
Ale nawet mi to nie wchódź. Taki.
A, taki. I on działa normalnie?
No dobra, osiemdziesiąt jak dla ciebie może być.
osiemdziesiąt?
Tak.
Dobra, to ja muszę pójść po diamenty, bo nie mam tyle przy sobie. Poczekaj chwilę.
No dobra.
Dobra, ja lecę, lecę po diamenty, słuchajcie, wezmę autko.
To czekam. Ale się pośpiesz, bo jest zainteresowanie.
Jak zainteresowanie, jak jestem jedynym klientem tam chyba.
Jakim jedynym klientem?
No ja nikogo więcej nie widziałem tam.
Nieprawda.
Dobra, wezmę wszystkie moje diamenty, słuchajcie. Nie, nie stracę wszystkich, nie myślcie sobie. E, na pewno nie wszystkie wydam, ale wezmę wszystkie w razie W, bo nie wiem, co ona tam jeszcze ma poukrywane w tym sklepie, słuchajcie, i co ciekawego może tam trzymać, także e, może coś mi się spodoba i będę chciał kupić, także jadę. Bardzo drogo ma w tym sklepie, nie podoba mi się to, że tak drogo tam jest. No ale dobra, no już trudno. Dobra, jedziemy. Okej, jestem. Dobra, ile chciałaś?
O, siema.
osiemdziesiąt?
Dwa.
Dobra, masz tu sześćdziesiąt cztery.
Mhm.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Mhm.
Dobra, masz.
Jeszcze dwa.
Jak jeszcze dwa? Co ty mnie oszukujesz? Dobrze ci dałem. Daj mi teraz ten, tego grilla.
Mm.
Pokaż.
Mm. Wiesz co, bo on zniknął.
On działa w ogóle? A coś, jakiś węgiel do tego? Jak zniknął? Dawaj grilla! Bo ci zniszczę ten sklep. Bella.
I to.
Dawaj grilla. Co z tym grillem? Gdzie ten grill?
No trzymaj. No to masz.
No dawaj. O, dobra, jest. Okej, mamy go.
<laughs> Ale nie mam węgla.
A jakiś węgiel do tego czy coś? No to ja, czym ja?
No idź sobie do kopalni.
Czym ja mam tu rozpalić? Aha.
Co, w domu nie masz węgla?
O, to nie wiem, czy to był dobry zakup. Jeszcze tak ciężko to zniszczyć tutaj tego grilla, ale dobra, wezmę go.
No, bo jest, wiesz, on ciężki.
Dobra, powiedz, co tam jeszcze masz. Zniknął ten grill! To był oszukany grill jaki, zobacz! Jak ja go nie...
Co?
Bella, ty mi sprzedałeś jakieś <laughs> fejkowe rzeczy oszukane.
Co?
Ja zniszczyłem tego grilla i go nie mam teraz, co ja mam zrobić?
No to, a no, bo go zniszczyłeś, to czemu go zniszczyłeś?
<laughs> Bella, wydałem osiemdziesiąt diaksów, oddawaj diamenty.
Nic ci nie oddam. No to mam na przykład jeszcze łóżko dla psa.
Bella! Co tu się stało? Co masz?
Zobacz, łóżko dla psa takie.
<gasps> O, pokaż. Ale epickie.
No takie.
O jacie.
A ty złaź mi stąd!
Ja chcę, rzuć je tutaj, ja zobaczę sobie, jak wygląda.
Nie, najpierw kasa.
<laughs> Ile?
<laughs> Widzisz, dziesięć.
Niedrogo! Za to, że ten grill nie działał.
dziesięć diaksów.
dziesięć, dobra, pasuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jeden tam po twojej stronie spadł.
Nic, nic, masz wszystkie dostałaś.
Oddaj go.
<laughs>
Oddaj. Widziałam. Aha, widzisz, mnie nie oszukasz.
I tak się oszukałem, bo dwa tu wypadły na dół.
<laughs> Dobra.
<laughs> Ale mam już, już koniec, sprzedana rzecz.
Dobra, nie będzie zniżki na następne rzeczy.
<laughs> Dobra, mamy, słuchajcie, łóżko e, dla pieska.
Zobaczymy.
Takie, no fajne, podoba mi się. To tak jak Torek, to chętnie będzie spał.
No to ja mam, y, słuchaj, y, budę jakby co, y, z taką miseczką do, do kompletu.
Co masz jeszcze? <gasps> Dawaj budę, ile? Ile za budę?
No za budę to dwadzieścia.
dwadzieścia, dobra, łap. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Dobrze, liczyłam, zgadza się.
Dobra, <laughs> zgadza się, dawaj.
<laughs> Masz?
Uuu, jaka epicka, zobaczcie.
No i teraz jest fajnie.
Dobra, postawimy ją tutaj, żeby... Wow! Nice, taka duża, bardzo fajna.
Fajna, nie? No widzisz, teraz to jesteś zadowolony.
Ej, to był dobry zakup, to był dobry zakup. Dawaj, może coś jeszcze masz fajnego tam. Co tam, co tam chowasz jeszcze?
Um, lubisz koszykówkę?
No bardzo.
No to dawaj e, diamenty.
Piłkę masz? Ile, ile za piłkę? Dwa diamenty mogę dać.
<laughs> No chyba nie.
Dobra, cztery.
No dobra, mogę ci sprzedać za cztery.
Dobra.
Niech ci będzie.
Dawaj.
No to trzymaj.
Wow, piłka do koszykówki, ale epicka.
Tu. Mm.
Fajna, podoba mi się. Dobra, co tam?
Dobra, okej. Wbiłam na kasę.
Ale kosza nie mam, ale kosza nie mam do koszykówki. Przydałby mi się kosz.
Ech, no dobra, no to się znajdzie kosz.
O, za ile?
Zobacz.
Za piętnaście?
No. Nie, siedemnaście.
No dobra, to już dałem. Ej, bo ja tu grzebię ci...
Dwa mi dałeś.
O, fajne tu masz rzeczy jakieś.
Idź stąd!
<laughs> Dobra, ile? siedemnaście. Raz, to jeszcze dwa, proszę.
Ta. Jakie dwa?
No dwa, no dałem ci piętnaście już.
Pięć mi dałeś.
piętnaście ci dałem, nie oszukuj mnie.
Ty nie umiesz liczyć.
Nie ściemniaj, dawaj tego kosza.
Nic ci nie sprzedam już po taniości.
Dałem piętnaście. <laughs> Jakie po taniości?
Zobacz.
O, mamy kosza, dobra. Gdzie ja go postawię sobie, żeby przetestować?
Pisane.
O, dobra, elegancki kosz.
Jest spoczko.
Fajny, podoba mi się, dobra. Co tam jeszcze masz ciekawego?
Mm.
Pokaż, daj popatrzeć.
Mm-hmm. Nic się nie...
Daj popatrzeć tu.
Idź stąd, bo wezmę ochronę.
<laughs> Ła, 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 dobra, nie bij, nie bij, nie bij.
Wyjdź stąd. Wyjdź stąd. No.
Dobra, daj coś jeszcze.
Uważaj sobie. A chciałbyś jakieś nowe ciuchy?
No nie, a co tam masz ciekawego?
Mam takie... Odsuń się, powiedziałam.
Co tam masz?
Mining bootsy.
Co?
Mam jeszcze chesta i spodnie i kask.
Dobra, ile za to?
O, ile mi wyrzucasz?
Dobra, dam ci te wszystkie, pięćdziesiąt diamentów.
pięćdziesiąt diamentów.
Da, no, bo ja jestem bogaty, ja mam jeszcze dużo diamentów.
Ja chcę jeszcze piętnaście sztuk.
Nie, mam, masz sześćdziesiąt cztery. <laughs> Dobra, dawaj ten, te buty.
A, okej.
Ale ca- dobra, to dam jeszcze dwa razy sześćdziesiąt cztery i chcę cały, cały secik.
To masz to. No dobra, spoko. No to umowa stoi.
Uuu, jakie to fajne.
I buty.
Ej, co to robi w ogóle?
Dla ciebie.
Czekajcie.
Ale super. Do zestawu ja bym ci jeszcze radziła właśnie te T N T.
Explode and uses some durability. Ja, a jak to użyć?
Jak się to używa, Bella?
<laughs> Ale idź stąd od mojego sklepu. Odsuń się stąd.
Sple- slash. <gasps> Dobra.
Idź stąd, bo ludzie tu chodzą.
Czekajcie.
Ja ci tego nie chcę.
Wow! Co tu się wydarzyło? Bella, sklep ci się zniszczył!
Mówiłam do ciebie, odsuń się!
Dlaczego mi taki armor sprzedałaś? <laughs> Co tu się wydarzyło?
Mówiłam, odsuń mi się stąd.
Ej, zniszczyły się te moje rzeczy, co ja kupiłem!
O nie. No a to mnie nie interesuje. O nie.
Bella, oddaj, jak ja mam je teraz oddać?
Co?
Oddaj mi je teraz, jak ja mam je teraz zdobyć?
O, buduję sobie jakoś. Idź stąd.
Dlaczego? Ten armor jest niebezpieczny, ja go ściągam. Jocie, jaki to jest armor.
Musisz sobie...
Wszystko tutaj zniszczyło się.
Y... To ja ci nie daję T N T. Absolutnie ci nie dam T N T.
<laughs> Dobra, okej.
Bo ty nie możesz mieć takich rzeczy. Dobra.
Czekajcie, ja tu muszę odbudować sobie.
Hmm.
Co tam jeszcze masz ciekawego? Ej, bo to było fajne, ale niebezpieczne.
Laptopa.
<gasps> Laptopa, dawaj laptopa.
Mam.
Szy...
Ale za la...
Dobra, dam tyle.
Ile mi dałeś? Dobra.
Pasuje?
O, pasuje.
Dobra.
Trzymaj.
Pasuje, dobra. Czekaj, bo nie dostałem go, halo. Zabrałaś z powrotem.
Wyrzuciłam, może na dół poszedł. Absolutnie nie.
Zabrałaś z powrotem, nie ma tu nigdzie laptopa.
Nie zabrałam.
Oddaj, oddaj, oddaj laptopa.
Zabrać sobie w ekwipunku albo coś.
A dobra, mam, no masz szczęście.
No to co? Co?
Dobra, mam laptopa, fajnie.
Co?
Co tu masz fajnego, widzę napoje jakieś.
No. Mam napoje na majówkę do grilla i tak dalej.
To na grilla mi się przyda, podaj. To dam tyle za to.
Dobra, dzięki. Okej, trzymaj, wyrzuciłam. Dalej.
Okej, dobra, mam, okej, mam.
Musisz zakopać dziurę.
Co tam jeszcze masz ciekawego, pokaż.
Mam w ogóle takie fajne rzeczy, żeby udekorować sobie ogród właśnie na majówkę, jakby przyszli właśnie goście.
Ogród na majówkę? Czekaj, co tu masz?
A czemu nie?
A, fajne tu masz rzeczy.
Idź stąd. Idź stąd.
<laughs> Ej, nie masz kasy teraz, jak ty będziesz się rozliczać?
Patrz. E, spoko, ja dam radę na zeszyt.
<laughs> Aha, no dobra, niech ci będzie.
Patrz, bo mam taki e, grill nowy, lepszy.
Pokaż.
Taki o.
No, nie widzę.
No taki. No dobra.
No, co ty mi pokazujesz? Nic nie widzę. O, teraz widzę.
Nie wyrzucę.
Dawaj ten lepszy.
Za niego sto pięćdziesiąt.
Dobra, masz tyle. Ci dam.
Czekaj, najpierw pozbieram, bo ty mi nie dasz.
Dobra, dawaj. Ole epicki grill.
Trzymaj.
O ja, jakiego ja sobie grilla zrobię.
No i patrz. E, mam huś...
Jo!
No wow.
Tu normalnie węgiel już jest, ale epicko. Dobra, ten mi się podoba.
Dlatego drożej. Mam huśtawkę i mam ślizgawkę.
O, to dawaj.
Chcesz?
Chcę, chcę, chcę.
E, pięćset. Zarazem. Razem za, za komplet.
Ile? To nie wiem, ile dałem teraz, ale chyba dałem dobrze.
pięćset. Poczekaj, liczę.
Komplecik, proszę.
Mhm. Jest gitarka.
Jejku, jak mi mało diamentów zostało.
Trzymaj.
O, epicko, zobaczcie.
A chcesz jeszcze taki jukebox? Z tego muza leci.
No pewnie! No pewnie.
No to siedemset.
Co? To prawie wszystkie moje diamenty.
A mnie nie interesuje mnie to.
Weź się odsuń, bo nie mam jak ci ich dać.
siedemset chcę.
Dobra.
Mm, mm.
Dobra. Tu mam trzy.
czterysta, pięćset, sześćset.
Ej, wszystkie diamenty wydałem, o nie. Pokaż to.
No dobra, niech ci będzie.
Ale to muszę to mieć.
Masz. Wyrzuciłam ci.
Okej, epicko.
Em, jakby co, to jeszcze co nieco mam.
Jakie fajne. Co masz?
Ups. Ojejku. Muszę sobie pochować te rzeczy.
Co ty zrobiłaś?
Nie, nic, niechcący.
Co ty zrobiłaś?
Okej. Schowałam sobie diamenty, ale nie interesuj się.
<laughs> A, dobra, dobra.
Idź stąd!
Oła, oła, dobra, nie. Czekaj, bo spadłem na dół tu.
No to mam eć.
Mhm.
Oh my god, co tu się wydarzyło, dobra.
A to T N T ci nie dam, bo ty nie umiesz się tym obsługiwać.
Ale co tam jeszcze masz ciekawego?
Mam w ogóle wiele rzeczy do zabawy, jak na przykład taki y, dance floor.
O!
O!
Tylko że ja już nie mam pieniędzy.
No to musisz mieć pieniądze. To do widzenia panu.
<laughs> Nie mam już pieniędzy, dobra, zabieram te wszystkie swoje rzeczy, które kupiłem.
<laughs>
No trudno, nie mam kasy już, słuchajcie, nic nie kupię. Gdzie mój samochód w ogóle? Zniszczyłem sobie też samochód tym chyba armorem. Masakra. Dobra, słuchajcie, idę do domu. Najgorzej, że straciłem wszystkie moje pieniądze, wszystkie diamenty wydane, słuchajcie. No i jakieś tutaj rzeczy kupiłem, ale to nie może tak być, ona ma tam jeszcze więcej fajnych rzeczy, których ja nie mogę teraz kupić. Ja muszę, słuchajcie, wykombinować coś, dostać się tam do, do tego sklepiku i zabrać moje te diamenty, słuchajcie. I te resztę rzeczy zabrać. Ja mam pomysł, że słuchajcie, użyję tego armora, który ona mi tutaj sprzedała, bo on jest mega silny w ogóle. Jak ja tam pójdę, jak jej nie będzie i użyję tego armora, słuchajcie, wysadzę cały ten sklep i zobaczymy, czy uda mi się odzyskać te diamenty. Ja myślę, że będzie epicko, słuchajcie. Także idziemy tam, musimy się przyczaić, aż ona wyjdzie, nie zabierze tych pieniędzy, nie zabierze tych diamentów, słuchajcie, i wtedy szybko wysadzimy ten sklep i zobaczymy, czy uda mi się to odzyskać. Tylko boję się jednego, że jak ja wysadzę, to słuchajcie, wysadzę w ogóle, wiecie, te diamenty też wysadzę wtedy i będzie problem. Dobra, ona tu na razie jest przy tym sklepie, więc ciężko będzie się tutaj dostać. Słuchajcie, boję się trochę tego armora użyć, serio. Ale, no trudno, użyjemy. Jak ja nie będę miał tych diamentów, to ona też nie będzie miała i tyle. <laughs> Dobra, słuchajcie, więc czekamy, czekamy tutaj, aż ona się usunie stąd. Słuchajcie, ja muszę poczekać, aż ona stąd pójdzie. Co ona tam pisze? Zamknięte. Czekajcie, co to jest napisane? Zamknięte, przyjdź jutro. Dobra, to ja przyjdę jutro, ale przyjdę dzisiaj. Hehehe, jak to zamknięte? <gasps> Są diamenty, dobra, zabieram to wszystko. Nie będę wysadzał, słuchajcie, tylko zabiorę to wszystko. Okradnę jej ten sklep. Jakie ona ma tu rzeczy, zobaczcie, mamy T N T. Ej, nie zmieściło mi się nawet wszystko. Dobra, musimy szybko to zabrać, żeby ona nie widziała, słuchajcie. Dobra. I zostawimy jej tutaj dirta po prostu. Tylko i wyłącznie. <laughs> Dobra, to ma jeszcze dużo rzeczy, ale one mi się nie zmieszczą, słuchajcie, w moim inwentory. Nie wiem, co mam zrobić. Dobra, chyba mam... Dobra, wezmę sobie jeszcze ten bilard. Dobra, wziąłem chyba wszystko. Okej, idę się schować. Zobaczymy, jak ona zareaguje, jak przyjdzie do tego sklepu i zobaczę, że tam jest tylko, słuchajcie, dirt praktycznie. A ja wszystko zabrałem. Mam cały, cały, wszystkie diamenty i w ogóle wszystkie prawie rzeczy zabrałem. Dobra, czekam, aż ona tutaj przyjdzie. Co ona tutaj kombinuje? Ej, ktoś u niej w domu jest w ogóle. Czy ona tu idzie? Czekajcie. To jest zamknięte, ale, ale może zaraz przyjdzie tutaj, słuchajcie. Zobaczymy. Czekajcie, bo tu jej nigdzie nie widzę. Muszę ją tutaj prześledzić. Tu jej nie ma nigdzie. Tu jej nie... Ej, idzie, idzie, idzie do sklepu. Dobra, dobra, widzę, idzie. <laughs> Dobra, poszła do sklepu. Co? A, ona sobie tutaj torcze stawia. Dobra, czekajcie. Poszła tam do środka. Ciekawe, czy będzie sprawdzała, czy ma ten towar w ogóle i czy ma, ma te diamenty. Zobaczymy. Na razie tutaj nic nie sprawdza.
Ja sobie podjem jabłuszka. O nie, sprawdza, sprawdza. O nie, sprawdza, sprawdza. Oj, widzę, że jest zdenerwowana chyba trochę, słuchajcie. Proszę, ja przyjdę tam teraz do tego sklepu. Dzień dobry, ja bym chciał tutaj coś, coś zakupić u pani znowu.
Jaki dzień dobry?
No dzień dobry.
Nie mam! Okradli mnie!
Jak ukradli?
Nie mam!
Nie ma nic?
O nie! Myślałam, że mam coś za tą skrzynią, ale nie, nie ma nic.
Ty co ty, co ty za biznes zrobiłaś, jak już nie masz nic?
A gdzie moje diamenty?
A skąd ja mam to wiedzieć?
O nie, zostały mi same jakieś resztki. Co to jest za towar? Nikt tego nie będzie chciał kupić. Nie, tylko nie to.
<laughs>
Mam... Ej, ty, skąd masz te diamenty?
Zobacz, ile ja mam pieniędzy!
Powiedziałeś, że nie masz już nic.
Nie powiem, nie powiem.
To moje diamenty!
<laughs> Nie, to nie twoje.
Na bank moje diamenty! O nie, o nie, chodź tu.
A patrz, jakie mam fajne rzeczy, patrz, piłkarzyki normalnie sobie dostałem skądś, nie wiem skąd.
Gdzie jesteś? Ta, dostałeś, zabrałeś mi!
<laughs> Nie, nie zabrałem.
Nawet ja ci jeszcze ich nie sprzedałam, bo powiedziałeś, że nie masz kasy.
Bella, nie fikaj, bo ja mam... Nie fikaj, bo mam armor z T N T. Nie fikaj, bo zrobię coś takiego!
A ja mam okulary. Nie!
<laughs> I co teraz, cwaniaczku?
O nie, ale mój sklep przetrwał.
<laughs> Uciekam stąd, słuchajcie.
Ja idę na policję i powiedzieć, że to ty wszystko narobiłeś.
<laughs> Uciekam stąd, udało mi się, słuchajcie, odzyskać diamenty yy, i zdobyłem wszystkie rzeczy ogólnie yy, i Bella teraz, wiecie, nie będzie prowadziła tutaj biznesu, także udało mi się. Ja mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał, jeżeli tak, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!